Branie, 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 branie. Idzie, idzie ryba. Pięknie. Coś ciągnę. Coś ciągnę, definitywnie. Raka mam! Puść, puść. No puść, bo mi zepsujesz żyłkę, mordo. Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na wodzie P Z W, dokładnie jedziemy na wodę P Z W i dzisiaj łowimy z gruntu. Dzisiaj z gruntu jest taka średnia pogoda, ale troszkę słońce świeci, także nie jest źle. Zrobiłem sobie dzisiaj już zakupy wędkarskie, które zobaczycie teraz. Trochę kasy wydałem. Pierwszą rzeczą ringersy, to są ringersy te różowe dziesiątki. Ja zawsze ringersów biorę taki większy rozmiar, te dziesiątki, nie mniejsze, bo po prostu je to głównie używam na karpie, ewentualnie jakieś większe rybki. Solbites. Solbitesy pan w wędkarskim mi polecił. Dalej dwa takie przypony, ale tych przyponów, tych przyponów jedynie co ja używam, to biorę haczyki i biorę ten bagnet i robię sam wszystko. Także tutaj nie ma co za bardzo pokazywać, bo i tak te przypony zmieniam, robię własnoręcznie wszystko, tylko biorę haki i ten bagnet z tych, z tych przyponów. I e, z przynęt ostatnią rzeczą to jest zanęta Bloodworm, czyli ochotka, i ona jest dosyć droga, ale ma dwa kilo, jest bardzo dobra. Stosowałem ją w poprzednim sezonie e, pod koniec i spisała się całkiem, całkiem fajnie. A teraz przejdźmy do najlepszej rzeczy, czyli jak już widzicie Big Bull feederek trzy trzydzieści. To jest feederek, który kupiłem sobie. Mam taki jeden, tylko że tamten mam trzy metry, a tutaj niestety w sklepie już nie było tego trzymetrowego, więc wziąłem trzy trzydzieści i ten feederek będzie mi teraz w tym sezonie posługiwał. Mam nadzieję, że szybko złapiemy na niego jakąś pierwszą rybkę, rozdziewiczymy go i będzie super. No a jak już zobaczyliście, co mieliście zobaczyć, to ja lecę nad wodę i widzimy się już nad wodą. Dobra, więc słuchajcie, jesteśmy już nad wodą. Tak się ona prezentuje. No i standardowo lecimy z rozrabianiem zanęty. Dobra, a więc zaczniemy teraz rozrabiać zanętę. Mam dzisiaj skretnik z kopensem, coś takiego, plus ochotka z tej zanęty, którą widzieliście na początku odcinka, z unboxingu, ze sklepu wędkarskiego, którą kupiłem. I na początku rozrobimy skretnik z kopensem. Nie będę rozrabiał jakoś dużo tej zanęty na początku, bo nie wiem, jak tam będzie z braniami. Bo to P Z W, także wiecie. Rozrabiam sobie teraz skretnik. O, jeszcze trochę.
Okej. Mam dzisiaj ze sobą spryskiwacz i będę sobie tym właśnie spryskiwał zanętę. Tym będę rozrabiał. I zobaczymy, mam nadzieję, że będzie ok. Dobra, ja lecę wypisać kartę wędkarską, a mi tutaj będzie się ten pelet rozmaczał. Dobra, mamy już rozrobiony mniej więcej ten skretik z kąpającem. Jeszcze trochę go namoczę i dodajemy od razu ochotkę, zanętę do tego. Cyk. Zium. Doda takiego fajnego kolorku i zapachu ta zanęta. Jednak wyszło sporo tej zanęty. Miało wyjść mniej, no ale cóż. O, no i pięknie rozrobiona. To mi się podoba. Dobra, słuchajcie, robimy już zestawik. Na pierwszy zestawik leci przynęta od Soul Bites. Zakładamy na gumkę jednego tego dumbbellsika. Jedną na gumkę, cyk. O, coś takiego, tak się prezentuje. I teraz do koszyczka dajemy zanętę. Jest ogromny wiatr, ale jakoś musimy sobie dać radę. Dobra, kolejny zestawik to będzie zestaw na Crab and Krill, na dumbbellsika, który ostatnio się fajnie spisuje na moich wodach. Cyk, zakładamy na gumkę oczywiście. Taki dumbbellsik, coś takiego. Dobra, ja już mam wszystko rozłożone, cały sprzęt gotowy do akcji. Czekamy teraz na jakiekolwiek brania, żeby coś się działo. Mam nadzieję, że będzie się coś działo. Rzutów nie zrobiłem za dobrych, mniej więcej na środku stawu, ze względu takiego, że wieje wiatr ogromny. No i ciężko mi było zarzucić, ale, ale, ale jakieś trzydzieści minut jeszcze i będę przerzucał, bo minęło jakieś dziesięć piętnaście minut. Jeżeli nic się tu nie będzie działo w tym miejscu, to zarzucimy sobie w kolejne. No a teraz zostało nam tylko czekać na jakiekolwiek branie, na cokolwiek, na jakieś akcje, coś, coś. Nic się kompletnie nie działo, więc sobie przerzucę i zobaczymy. Może w innym miejscu będą jakkolwiek brały. Coś takiego. Dociskam zawsze, żeby mi nie spadło podczas zarzutu. Lecimy. Nie!
Słuchajcie, było branie. I jest nadal, ale delikatne. Poczekamy, aż szarpnie mocniej. Popuściło mi żyłkę. O, o, o. Jest coś, mamy coś. Jakaś nieduża rybka. Coś niedużego siedzi. Nie jest to ogromna ryba, ale fajnie, że coś jest. No, najprawdopodobniej... Co to jest? Czy to jest sumik? Nie, no tego bym się nie spodziewał. Byczek. Ale spory. Powiem wam, że spory. Nie wiem, czy nie moja życiowa byczka. Coś takiego. <laughs> O, dobra, rozłożymy sobie matę. Ach, zmierzę sobie go. Bo możliwe, że to jest mój, moja życiowa byczka. Więc po prostu chcę, wie, chcę wiedzieć, ile ma. No on nie chce definitywnie współpracować ze mną. Cyk. Eee, dwadzieścia siedem. Dobra, a więc y, mamy pierwszą rybę. Jest to byczek. Tak, sumik karłowaty. Ryba, którą najmniej bym się spodziewał, jaką złapę. Na dumbbellsa, no... Ogólnie przerzuciłem sobie jeszcze tą drugą wędeczkę przed chwilą. E, na niej nic się kompletnie nie działo. I, i, i na razie tak y, siedzimy, łowimy. Jeżeli przez jeszcze jeden przerzut tej wędki, na której się nic nie działo, dalej się nic nie będzie działo, to zmienimy sobie na inną przynętę. A jak na razie siedzimy. Mamy już jedną rybę na koncie, także nie jest źle. Co prawda najmniej spodziewaną, no ale mamy rybę. O kiju nie wrócimy, także jest dobrze. A byczek skusił się na taką oto przynętę, tą żółtą, waftersa. Śmiesznie, śmiesznie, bo szczerze mówiąc, ja głównie stosuję takie przynęty pod karpie, leszcze, karasie. Nie sądziłem, że uda mi się byczka na coś takiego złapać, no ale spoko. Tutaj mamy drugą wersję kolorystyczną tej przynęty, również szósteczka i jeżeli nic się nie będzie działo na tej oto wędce, na tej, na której brania dzisiaj jeszcze nie było, na nowej wędce, którą kupiliśmy, no to założę sobie tą przynętę, zobaczymy, ale jak na razie chwilę poczekamy, może będzie się coś działo, mam nadzieję, że tak. Tak sobie lecimy na razie na tą przynętę i na dumbbellsika Crab and Krill. No wiadomo, że ta zanęta ochotka, co mamy tutaj, zrobiła główną robotę, że ta ryba w ogóle tam przyszła i że to zjadła. No ale tak jestem zaskoczony. Branie, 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 branie.
Idzie, idzie ryba. Słuchajcie, mamy kolejna ryba, nieduża. Przynajmniej tak mi się wydaje. O, ale teraz zaczęła walczyć jeszcze. Przekręciła się. Czy to jest leszczyk? Słuchajcie. Albo krąpik. Mamy kolejną rybkę. Maluszka takiego. No i lecimy z nią do wody. Nie będziemy tutaj z nią pozować. Maluszek. Ach, żadna wędka nie jest teraz w wodzie, bo akurat, akurat stwierdziłem, że sobie przerzucę ten krab and krill. No i akurat walnęła ryba. Pium, poszła. Jest, mamy dwie rybki na koncie, jest dobrze. A ja tutaj mam masę teraz roboty, przerzucania i tak dalej. <laughs> W ogóle patrzcie, przeniosłem się stąd, tutaj, bo tam jest takie błoto, że to jest hit. Patrzcie, jak to pięknie się wszystko prezentuje na tej wodzie. Fajnie, fajnie, na takie P Z W to ja mogę jeździć. Całkiem, całkiem fajnie tutaj jest. Słuchajcie, jest ryba na kiju, ale nieduża. Teraz udało mi się zaciąć, mam nadzieję, że ją wyholuję. Co to jest? Chyba leszczyk. Chyba tak. Dobra, wyciągamy. Ale maluszek. Słuchajcie. Jakie maluszki dzisiaj, totalne maluszki. Patrzcie na to. To mi się wydaje, że to jest leszczyk, nie krąpik. Bo krąpik ma inne płetwy. No takie inno, innego koloru, ale mogę się mylić, więc napiszcie w komentarzu. Ale taki leszczyk kolejny. Fajna, fajna rybka. Lecę z nią od razu do wody, wypuszczam. Nie będę męczył. Maluszek to wiadomo, szybko do wody. Ale powiem wam, że agresywne mają te brania, te rybki tutaj. Nawet malutka rybka ma agresywne branie. Fajne, fajne brania są. Niestety nie wcinają się zawsze, bo jak widzieliście, to są malutkie rybki. Ale zawsze coś. Powiem wam, że znowu jest sytuacja, że branie jest na dwóch wędkach w tym samym czasie. Na dwie przynęty od tego samego producenta w tym samym czasie dwa brania. O, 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 widzicie to? Hop. O kurde, to jest większe coś. Coś większego, słuchajcie. Przynajmniej ładniej walczy. Ej, fajnie jakby to karpik był. Zmienimy miejsce, tutaj będzie mi o wiele łatwiej w tą stronę ją prowadzić. Ale powiem wam, że idzie ładnie. Może to być nieduży karpik, ale może to też być jakiś, jakaś inna ryba ładniejsza.
Karp to jest, słuchajcie, karpik. Mamy to. Teraz, żeby tą rybę wyholować, było super. Nie jest to jakiś ogromny karp, nie jest duży, jest malutki, ale, ale słuchajcie, jest karpik. A, mamy to. Kolejny karp w tym sezonie, już drugi. Słuchajcie, jest i karpik, no i to mi się podoba, po to przyjechałem. Taką rybkę właśnie. Wciął się mocno, dobrze się wciął. Taki nieduży, ładny, zapozuję z nim jeszcze, bo jest super. Jest i karpik. Karpik z P Z W, to mi się podoba. Bardzo fajna rybka. E, mamy w końcu tego karpia. Wow, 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 wow. Nie upuściłem. <laughs> Mamy w końcu tego karpika wymarzonego. Cyk, po to właśnie przyjechałem. To jest to. Mamy karpika, lecimy z nim do wody, wypuszczamy go. Nie jest duży, ale cieszy bardzo, naprawdę. Bardzo cieszy. Całkiem fajny karpik. Jak na P Z W to jestem zadowolony. O, jak walczy. Panie karpiu. O, popłynął. Jest ryba, kolejna, ale walczy. Słuchajcie, czuję coś cięższego niż tamten karp. Co to jest? O kurde, to jest leszcz. Co jest? Walczył lepiej od tamtego karpia. Chodź tu, ładny leszczyk. Ale grubiutki, fajny. No, nie większy niż w Grzegorzewicach. Nie ma czterdziestki, ale jak na P Z W, ładny. Taki leszcz. Ładny. Koło czterdziestki. Jakieś trzydzieści osiem mi się wydaje. Coś takiego. Lecimy z nią do wody. Fajna rybka. Wypuszczamy. Niech sobie żyje dalej. Ładny, ładny leszczyk. Kolejna ryba na tą samą przynętę, na tego samego dumbellsa. Nie wymieniałem go jeszcze. Śmiesznie, śmiesznie. Płynie rybko. No ale nie do podbieraka. W drugą stronę poproszę. No co jest? O. Płynie? Płynie sobie. Fajnie. No powiem wam, że dzieje się trochę na tym P Z W. Nie ma lipy. Nie ma lipy. Brania są, rybki są. Nie mam na co narzekać, słuchajcie. Co prawda mogłoby być więcej karpi. No ale złowiliśmy już chyba z ile gatunków? Leszcza, sumika karłowatego, karpia i chyba tyle. To trzy gatunki ryb. Słuchajcie, pięknie, pięknie. Słuchajcie, kolejna ryba. Jak to ciągnie.
Kolejna ładna rybka. Kolejna, kolejna ładna rybka idzie. Wszystkie na tą małą wędkę, co jest? Na tą starą. Na nową nic. Założyłem tam tak samo tego dumbellsa żółtego, ale za dużo się nie dzieje, powiem wam. Ładnie idzie, no słuchajcie. Sztosik. Zaraz będziemy ją widzieć, żeby tylko nie puściła, bo przez chwilę miała trochę luzu. Samotała się. Ależ to walczy. Widzisz to, mordo? <laughs>
Ładny.
Drugi karpik.
Tak? Chodź tutaj.
Podbierz mi, tylko poczekaj, powoli. Niech się pobawi jeszcze chwilę. O, jest, dobra. Dzięki. Dobra, słuchajcie, mamy karpika, całkiem ładny. Jak na P Z W to myślę, że całkiem, całkiem fajny karpik. Coś takiego. Nie wiem, czy mam wagę. Ile on może mieć? Z kilo coś, nie?
Może to dwójkę mieć, dwa.
No, maksymalnie dwójkę. Ładny, ładny. Coś takiego, lecimy z nim do wody od razu. Bo widać, że tutaj ma jakieś rany. Masakra. Zapomniałem wziąć tego na, na rany karpi od Rafisha. Ale cóż. Dobra, lecimy z karpiem do wody. Op. Ale już szaleje. Płyń. Pięknie. Coś ciągnę. Coś ciągnę, definitywnie. Raka mam! Puść, puść. No puść, bo mi zepsujesz żyłkę, mordo. Puść. Puść to. O, dzięki. Dobra, odstawimy pana raka. Gdzieś tutaj. Niech se chodzi. Nie wiem, co on robi, ale śmieszny on jest. Nie znam się na rakach, ale jest śmieszny. Fajny. Patrzcie, co znalazłem. O, masakra. Jakieś zardzewiałe stare dzwoneczki <laughs> w wodzie. Położę je tutaj na boku. Jak ktoś je znajdzie, to niech sobie weźmie. Wydaje mi się, że coś siedzi, ale to jest coś malutkiego. Jest, mamy kolejną rybkę. Tym razem jakiś maluszek. Zaraz zobaczymy, co to za rybka. Leszczyk. Leszczyk, z tego co mi się wydaje. Mamy leszczyka. Maluteńki. Maluteńki, ale jest. Właśnie takie ryby cały czas skubią mi moją przynętę. Nie mogę jej zaciąć. Tak właśnie wyglądają te ryby. Takie fajne leszczyki. No, ja się cieszę z nich, bo ryba jak ryba, wiadomo. Mi sprawia przyjemność nawet łowienie takich rybek. Ważne, że coś się dzieje. Na początek sezonu to nie ma co narzekać nawet na takie rybki.
Dobra, więc to by było na tyle z tej wyprawy. Właśnie spakowałem się i wracam już do domu. Poza tym leszczykiem już nie było nic kompletnie, ale siedziałem też niedługo, także myślę, że wyprawa bardzo udana, tym bardziej, że to P Z W, także wiecie, to tutaj, e, no to nie jest komercja, tak? Nie oszukujmy się, ale, ale było super. Ja się cieszę, mega pozytywna wyprawa, ładnego mi się karpika udało wyjąć, w sumie to dwa, bo ten mały był przecudowny. No ale tak, ja już się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Tutaj macie mojego Instagrama, koniecznie obserwujcie, bo już jesteśmy blisko trzy K obserwacji i na trzy K obserwacji konkursik, także polecam. A ja już się z wami żegnam, dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.